Top model w Fortnite. A może jednak nie top model. Kilka dni temu postanowiłem napisać na moim Discordzie informację, że odbędzie się top model Simpsonów. Ale zmieniłem zdanie. Zostawcie łapę w górę po więcej takich odcinków. Subujcie mój kanał. Lecimy. Słuchajcie, jestem już na swoim Discordzie. Widzowie, jak widzicie, są zebrani już na top model. Ponieważ napisałem im, słuchajcie, wbijajcie na kanał głosowy, gramy top model, prawda? Wczoraj powiedziałem, że dobrze jest mieć skiny Simpsonów, ale nie powiedziałem im jednego, że to jest jeden wielki troll. Więc w tym momencie idę wbić im powiedzieć, że kombo, które układali od wczoraj, niestety dzisiaj nie zadziała, bo to będzie top brzydal, czyli najgorsze skiny. Słuchajcie, zapomniałem wam powiedzieć o jednej rzeczy. Bo wczoraj wam napisałem... Słuchajcie, bo wczoraj wam powiedziałem, że gramy top model Simpsons, no nie? No. <laughs> Mhm. Słuchajcie, no nie gramy top model, gramy dzisiaj top brzydal, czyli najgorsze skiny, więc jak ktoś układał kombo, to przepraszam, ale... Ale, ale wjeżdża top brzydal. Oszukałeś mnie? <laughs> Sorry, Blaze. A więc widzowie, witam wszystkich w lekko strollowanym top modelu. Mieliśmy spotkać się dzisiaj na top modelu Simpsonów, ale coś nie wyszło, prawda? Gramy zupełne przeciwieństwo top modela, czyli top brzydal. Najbrzydszy skin dzisiaj wygrywa. Pierwszy uczestnik, mamy tutaj tak, srebrny misiek, kaktus na plecach i złoty... Mordo, musimy porozmawiać, ty. Nie wiem, czy ty widzisz, ale ty masz na skinie złote blaszki i wziąłeś złoty kilof. Czy ty to widzisz? Ty tego nie widzisz. W sumie możesz tego nie widzieć, bo ty widzisz tego skina od tyłu. Dobra, na razie zapraszam dalej, przechodzisz. Mamy tu, widzowie, Omegę, niebieski Omega, niebieski kilof, niebieskie buty rekina. Powiem tak, może nie jest to wyśmienite połączenie, ale na razie przechodzisz dalej. Okej, widzowie, czy ten skin mi się podoba? Uważam, że jest obrzydliwy. Jest, jest totalnie obrzydliwy, stary. Przechodzisz, o to dzisiaj chodzi, obrzydliwe skiny. Jeżeli będzie coś ładnego, widzowie, to rzecz jasna odpadnie. Przy okazji, jak chcecie brać udział w takich odcinkach, to wbijajcie na Discorda, link w opisie. Banan, banan, banan. Co ja mam z tobą zrobić? No ogółem tak, masz plecak Fall Guys, masz nawet ładnego skina, masz Marvelowy kill-off. Czy to jest kill-off z Marvela? Nie jest kill-off z Marvela, mówisz, mówisz, że to nie jest kill-off z Marvela. Kręcisz się chyba z prędkością światła, bo aż się zawieszasz u mnie. Dawaj dalej. Wiedźma. Okej, na pewno, chociaż nie wiem, czy ty wiesz, byku, ale ja kiedyś mówiłem, że ten skin mi się podoba, ja lubię takie mroczne klimaty. Plecak, no nie pasuje do tego skina, kilof trochę pasuje, patrzcie. Wiedźma, magia, można to jakoś przypasować, ale pierwsza runda na razie przechodzisz, musisz mnie potem mocno przekonać. Kolejny skin, wilkołak, razem z jakimś kosmitą na plecach. No jest to, jest to, może nie jest to turbo brzydkie, ale, ale jest brzydkie. Dalej. O stary, o stary, czekaj, czekaj, co ty, co ty masz w ogóle w łapach? Co to jest? Graffiti? Ty, ale w sumie pa, on jest taki trochę różowy, to graffiti pasuje, nie? Jordany, plecak, ale nie jest to aż taki ładny skin, żebym miał go pokonać.
No tutaj, mordo, wachlarze fioletowe, skin pasujący, plecak fioletowy. No niestety, widzowie, ten skin jest zbyt ładny, żeby móc przejść dalej. Przypominam, to jest top brzydal, czyli najbrzydsze skiny przechodzą. Okej. A jak to się... Na... Nie, jak, jak ten ziomek się nazywał ze Star Warsów? Dobra, nie pamiętam, nie pamiętam. Napiszcie w komentarzu, zapomniałem totalnie. Kill off w ogóle nie pasuje, jakieś anime, człowieku, jakieś japońskie klimaty, katana. Nie, to nie pasuje, to nie pasuje, to nie pasuje, lecisz dalej. Następnie całkiem ładny skin. Trzeba przyznać, skin jest sam w sobie ładny, nie jest jakiś brzydki, ale połączenie jest słabe. Więc dalej. Okej, misiek z gitarą na plecach. To będę z tobą szczery, mi ten skin osobiście się podoba. Widzowie, oceniajcie w ogóle razem ze mną w komentarzach, na przykład tych, co eliminuję, ale to był ładny skin, ten misiek. Dobra, to jest jakiś turbo ponury typ z kill-offem wielkiego młota. No to jest w ogóle brzydki skin, brzydki kill-off, wszystko brzydkie. Spoko, jak na razie jeden z lepszych, czyli jeden z gorszych, ale jeden z le... Wie, znacie tą zależność, nie? Okej, mamy Cerbera w <laughs> różowych rękawiczkach. Powiem tak, no Cerber raczej z różowym kolorem za dużo wspólnego nie miał, więc dalej. Ty człowieku, jaki gród tu wjechał. Złoty gród, Minty Axe i do tego kill off ognisty, Jorda... Nie, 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 to, to w ogóle wszystko z innej beczki. Czyli dobrze, o to chodzi, nie? O to, o to chodzi, widzowie. Anime. No i tutaj niestety będę musiał wyeliminować. Mamy tak, japoński skin razem z Godzillą, czyli oczywiście, no Godzilla ma duży związek z Japonią, więc tutaj niestety zbyt ładnie. Zbyt pasująco, Skipper, zbyt pasująco. Następny jest skin, na którego nawet nie za bardzo <laughs> chce mi się patrzeć, bo jest taki brzydki, więc przechodzisz dalej. Peter Griffin z jakimiś wielkimi łapami, człowieku, peleryną. No nie pasuje, nie pasuje, ewidentnie nie pasuje. Łuki z kilofem Avengers i takim księżycem. No, nie wiem jak wam, mi nawet ten skin leży, więc tutaj niestety eliminacja. Noel, masz za dobry gust, byku. No nawet, nawet brzydki skin jest ładny. Burger, widzowie, burger z... O, człowieku, no z kiszonem na plecach, no to to też pasuje, to ewidentnie pasuje. Tu jedzenie, tam jedzenie. Zbyt duże, zbyt duże podobieństwo. Następnie motocyklistka z taką gitarą i plecakiem Godzilli. No tutaj myślę może spokojnie przejść, nie jest to jakieś piękne. Świnia z pałkami i z plecakiem czachy. Ej, dobra, gdybym robił na przykład kategorię jakieś mroczne skiny, albo horror, albo Halloween, to ja bym to przepuścił, bo to ogółem pasuje. To pasuje. Ta kość na plecach, ta mroczna świnia, no to jest takie halloweenowe połączenie, więc no zbyt, zbyt dobre. No zbyt dobre na dzisiaj. Godzilla, urodzinowy kill-off i święta. Nie, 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 nie. To, to nie pasuje. Okej, następna jest ta babeczka z dziwnymi oczami. Weź te oczy pokaż. Ty, ona wygląda trochę jak kosmitka, tak szczerze. Czyli mamy tutaj kosmitkę, powiedzmy, i do tego plecak, jakieś pszczoły na nogach. Nie pasuje, nie pasuje.
Dalej, widzowie, Predator z kosą i plecakiem czarnym. Ja powiem tak, gdyby tu był Predator, jakiś różowy kilof i na przykład ogórek na plecach, to by była klasa. Predator sam w sobie, jasne, jest brzydki, ale to wszystko jest dobrze dopasowane, więc tutaj eliminacja trypiarz, strypiarz, człowieku, człowieku. Patrzcie, mamy kolejną Godzillę, no i zobaczcie, Godzilla, chłopie, różowy misiek, Jordany o dziesięć numerów za duże, jakiś afro na plecach, nie. Nie, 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 to, to jest brzydkie, przechodzi dalej. I mamy znowu tego skina z Halloween, ale jak miałbym szczerze powiedzieć, to uważam, że on pasuje. Że to jest nawet git połączenie, no tamten był dużo brzydszy, więc Max, nie tym razem. Prezent, mecha skrzydła i graffiti, nie pasuje. Fioletowy gościu, tutaj jakiś misiek i... Tylko jakiś robot. Dobra, brzydkie, dawaj dalej. Kolejny robot z bananami na nogach, lody w rękach. Ty, ty się widzę na basen wybierasz. No to wygląda, ta? Z tym plecakiem. Dobra, brzydkie, przechodzisz dalej. No i widzowie, ostatni skin tej rundy, który, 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 który no nie jest jakiś turbo brzydki, ale no nie pasuje też jakoś świetnie, więc runda numer dwa. Widzowie, runda numer dwa, czyli emotka, zapraszam. Misiek wskakuje do gara, nie pasuje, przechodzisz. Dalej, co zrobi ten robot? Czy ty mielisz mięso, człowiek? To jest obrzydliwe, to jest obrzydliwe, przechodzisz dalej. To było dobre, ogółem to było bardzo dobre, to, to mi się podoba. Ten gość wie, co jest pięć. Banan i emotka liścia, zbyt ładne. Niestety, Mortan, to nie było na to brzydal. Wilk tańczący taką emotę, no nie podoba mi się to, <laughs> więc przechodzisz dalej. Okej, wiedźma. Nike, Wiedźma i Nike, no nie pasuje, nie pasuje, nie pasuje, dawaj dalej. Godzilla, pytanie, co zrobi Godzilla w tych wielkich butach? O stary, to okropnie <laughs> pasuje do Godzilli, okropnie, więc nie ma opcji. Omega w samochodzie, też nie pasuje. Kolejna Godzilla, czy będzie lepsza, czy gorsza? Nie, nie, w ogóle jakaś emotka. Nie wiem, w jakim to jest języku, w jakimś chyba arabskim, Godzilla, nie, przecież to w ogóle nie ma ze sobą związku dalej. O, jak na razie chyba, chyba na... Ty Godzilla, ty myślałem, że... Już myślałem, że go wywali. Okej, mamy gościa z Gwiezdnych Wojen tańczącego na, na mikrofonie. Nie pasuje. Dalej. Ty jeszcze emotę jaką użył, dobre. Peter Griffin. Przejdź dalej, nie pasuje. Zobaczmy tego ziuta. Okej. Siedzenie na tronie. No niestety masz dużo niebieskiego, więc to mi pasuje. To mi pasuje, Michaks, więc odpadasz. Ale żeś teraz dał. No widzowie, niebieski skin, czerwona peleryna i mamy tutaj emotkę. Niebiesko-czerwony kilof, nie? No niestety, byku, ale to... No, to, to nie był najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł. Dobra, babeczka z prezentem, rozwalająca miasto niczym Godzilla. Nie, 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 w sensie nie pasuje, przechodzisz. Ej, to jest w ogóle odwrócona totalnie psychologia, nie? Zazwyczaj grasz top model, a teraz grasz top brzydal. Jak ci się coś nie podoba, to przechodzi, jak podoba, to nie prze... to przecho...
Pomieszane fest. A jeżeli chodzi o twoją emotkę, podlewanie groszku... Nie no, to w ogóle nie pasuje. W ogóle. Dalej mamy Gruta, widzowie, który... No nie no, Groot mi się nie kojarzy z takim czymś, więc przejdź. Następny skin, łapiesz laser. No tutaj, tutaj, tutaj... Na top model bym to przepuścił, więc tutaj muszę to wyeliminować, Adasiek. Jeszcze jakaś różowa emotka może bardziej, no to by się działo, nie? Do takiego skina. Motocyklistka. Ty, mordo, to jest fajna emotka. To było dobre. To było dobre. No niestety, torpeda mi... To mi się podobało. Okej, zobaczmy. Safe. To będzie w safe'ie. Kula disco. Ej, nie wiem jak wy, ale ja na przykład uważam, że do tego skina to pasuje. Ona ma taki imprezowy vibe, te dready, te ciuchy, no tak, tak jak totalnie na imprezę, więc... Blukar nie... No sorry, mordo. Okej, mroczny skin i tęcza, totalne przeciwieństwa, nie pasuje. Kosmita, co zrobi Kosmita? Kosmita i pad, kosmita i pad, kosmita i pad, kosmita i pad. No to, to jest dobra rozkmina. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to, to jest tak... Jeszcze jedna, bo to ani tak, ani nie. Musisz mnie przekonać bardziej. No nie przekonałeś, Jakub, no nie przekonałeś, no nie tym razem, no nie tym razem, no zbyt dobre emotki. Kolejna kosmitka, co to w ogóle jest, ty? Okropne. Idź stąd. Cerber, proszę nie odwal czegoś z... Tu jest zielony kolor, maś, ty jesteś zielony. To nawet pasuje. Jeszcze ja wiem, czy to tak pasuje? Nie, dobra, nie. Proszę państwa, runda emotek, czyli oczywiście gliderów. Co my tutaj mamy? No, jeżeli chodzi o tą lotnię, taka trochę futurystyczna, to mi nawet pasuje. To mi niestety nawet pasuje, szczególnie z tej perspektywy, jak mamy tu pomarańczowe, więc anonimowy, pozdro dla ciebie. Dalej. Co ty masz? Łos... Nie, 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 nie chcę na to patrzeć. Przechodź. Misiek i parasolka. Ty, jaka to jest parasolka, byku? Muszę aż zweryfikować, czy to jest srebrna pa- parasolka, czy mi się wydaje? Wiecie co, no ten misiek za dużo srebrnych rzeczy. Tak samo ten złoty trochę pasuje. Muszę. Poł elimination. A, ta sama lotnia. Prawdopodobnie wszyscy by z tą lotnią przeszli, bo ona jest tragiczna. Godzilla i takie coś ewidentnie nie pasuje. Taka złota, złoto-różowa z sercem. Nie, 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 nie. Dalej, dalej, nie pasuje. Okej, co my tu będziemy mieli? Człowieku, miś panda do gościa z Gwiezdnych Wojen. Pozdro dla ciebie. Nie pasuje, przechodzisz. Wiedźma. Jakieś szary rzucasz? Smok i wiedźma. Powiem wam tak, tutaj mi nawet pasuje. Tutaj mi nawet pasuje. Pasuje kolorystycznie do plecaka. No eliminacja. Blaze! Widzowie, Blaze jest najlepszy w top modelach, więc no on ma za dobre połączenia, żeby wygrać to brzydal. Na to wygląda. Następnie Cerber z taką lotnią. No ja Cerber, jaka, jakaś cyfrowa lotnia futurystyczna, nie. Zobaczmy tego typka. Ważka. Okej, dalej. Proszę państwa, Godzilla z meduzą. Co ma Godzilla do meduzy? No niby wychodziła tam z morza czy z oceanu, ale, ale nie, to, to jest brzydkie, to, to nie pasuje. Piotrek Griffin ze skuterem na świni. W sensie ze świnią na skuterze. Ze świnią na skuterze to nie jest to. Przechodzisz dalej. Przedostatnia lotnia, smokorożec i niestety do tego skina mi to pasuje. Fabularny umysł. No i ostatni, wilk z koszykiem. Przechodzisz dalej.
Zostało tylko dziesięć osób do końca. Otwieram drzwi, pojedynki jeden na jeden. Let's go. Kto jest brzydszy? Widzowie, Omega czy Godzilla? No uważam, że z tej dwójki raczej Omega. I dużo anonimowych dzisiaj w ogóle mamy. Wyłączcie sobie anonimowego następnym razem. Godzilla czy ten misiek po lewej? No, moim zdaniem oboje. Oba fatalne skiny. Bardzo brzydkie. Lewo czy prawo? Lewo czy prawo? No tutaj mniej podoba mi się już ten Cerber. Tutaj Kilof pasował nawet do plecaka, nie? A u Cerbera wszystko z innej beczki. Wilkołak czy widzowie ten gościu z młotem? Ewidentnie gościu z młotem. Wilkołak. Dobra, pajuwa. Okej, ostatni duet. Peter Griffin kontra Prezencik i tu wygrywa. Petera Griffina peleryna pasuje do Kilofa. Są nawet obie mroczne, więc prezent brzydszy przechodzi dalej. No i jestem ciekawy, czy ktoś wyłoży się na skórce do samochodu. To jest mega interesujące, bo zostało sześć osób. Oby wam nie pasowała. Godzilla nie pasuje. Misiek totalnie nie pasuje. Dalej. Kolejna Godzilla. Oj, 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 oj. No dobra, dobra, dalej, dalej. Powiedzmy, że nie pasuje. Tutaj nie pasuje. Cerber. Kurde, no tak kolorem. Nie no, święta i Cerber. No co ma Cerber do świąt? Chyba nic. I prezent. Ej, stary, pasuje ci do skrzydeł. Też jest na niej zielony kolor. Ja, ja bym to na top model zaakceptował, więc tu niestety chudy odpada. Top pięć. Tak wygląda finałowa piątka. Mamy dwie Godzille, więc Godzille. Zapraszam was tutaj, bo na pewno jedna z was musi odpaść. Buty macie te same, skiny macie te same. Ty masz plecak świąteczny, kilof z urodzin, ty masz plecak... No powiem tak, bardziej plecak pasuje chyba u tego. Zobaczcie, różowe, trochę różowego, trochę różowego. Tutaj różowe, czerwone, czerwone, różowe, szare. No myślę, że minimalnie bardziej ten mi się podoba, dlatego odpadasz, świętoszek. Widzowie, czwarte miejsce w dzisiejszym top modelu zajmuje. Czwarte miejsce zajmuje Wojtek N X. Pozdro dla ciebie. Trzecie miejsce dzisiaj Cerber, czyli Ziutek. Drugie miejsce zajmuje Godzilla, Dziadzianica. Byku, dawaj na pierwsze. Czyli dzisiejszy odcinek z najbrzydszym skinem wszechczasów zwycięża Jankes. Gratulacje. Widzowie, dziękuję za oglądanie. Wbijajcie na kolejne filmy. Trzymajcie się. Cześć.